Z Grabownicy. Wydaje mi się, że Grabownica leży na, w zasięgu naszego radia, dlatego że widocznie to jest skutek, skutek naszych przemówień radiowych, bo napisano właśnie dwa listy. Jedna pani, no nie wiem, czy by sobie życzyli wymieniać, dlatego powiem pani Helena. Pisze podziękowanie za wszystkie łaski, które otrzymała od Matki Bożej Jasnogórskiej. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, dwudziestego maja, mając dwadzieścia lat, zachorowałam bardzo poważnie, właściwie śmiertelnie. Przyjechał do mnie kapłan, wyspowiadał mnie, nałożył święte oleje na mnie, ale równocześnie poprosił mojego tatusia, aby odwiózł mnie do szpitala. Ale tatuś jakoś wzbraniał się. I wtedy ksiądz mówi, no to w takim razie spotkamy się na cmentarzu, jak nie zawieziecie córki do szpitala. Tak ksiądz widział, że taka ciężka sytuacja. I też orzekły sąsiadki, że rzeczywiście już jest w stanie agonii, konająca. Ale pisze tak, że tatuś, nie zważając na nic, pojechał do Częstochowy i zamówił mszę świętą mojej intencji o zdrowie. A to ciekawie, bo właśnie potem dopiero po tej pielgrzymce, po mszy świętej, dopiero pojechał z córką do Kielc, do szpitala, do lekarza właściwie.
Jak miałem bolątkę,
Lekarz przepisał różne lekarstwa, do tego się stosowała.
rano wstaję, kurwa, to obejrzałem, ciężar.
No i mówi, na odpust świętej Anny dwudziestego szóstego lipca już o własnych siłach poszłam do, do naszego parafialnego kościoła. I mówi, corocznie pielgrzymuję na dwudziestego szóstego sierpnia, też mówi, już o własnych siłach wtedy poszłam do Matki Bożej.
Ale wczoraj w tym mieliśmy wyjechać wszystkiego, tak?
I drugie uzdrowienie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zachorowałem na gruźlicę kości, modląc się z ufnością do Matki Bożej Jasnogórskiej i zostałam uzdrowiona, żyję, wszystko jest w porządku. Więc to było jedno to uzdrowienie, dwa uzdrowienia, ale w jednym liście.
Ale można i było przyjechali.
Natomiast drugi list może taka tylko łaska doczesna, ale też piękne, wzruszające, jak to Matka Boża nawet i takie właśnie doczesne łaski sprawia, wyprasza, tak jak wino w Kanie Galilejskiej. Też tylko napiszę pani Teresa. Ta kartka jest nie z Grabowca, tylko, tylko z Płocka. To jest ktoś inny. Ostatnio słuchałam audycji w Radiu Maryja, Cuda i Łaski Matki Bożej i chciałam się podzielić swoim doświadczeniem. Działo się to w czasach, kiedy mieszkałam na wsi i były talony na benzynę. Ja zgubiłam ten talon. Poszukiwania trzydniowe nie dały rezultatu, a bez talonu, bez paliwa samochód nieruchomiony. Kiedy robiłam porządki na strychu, zauważyłam zabrudzony metalowy obrazek Matki Bożej Częstochowskiej. Postanowiłam umyć go i położyć w godne miejsce. Gdy umyłam ten obrazek, trzymając go w ręku, wtedy porwała mnie jakaś siła.